Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak i zapraszam Państwa dzisiaj do obejrzenia odcinka serii Zapachy wycofane. Zapachy wycofane, czyli zapachy, które są na naszych półkach bardzo często dostępne w normalnych cenach i jeszcze nie wiemy, że za chwilkę po prostu z tych półek znikną i już nie będą domawiane, domawiane bądź doprodukowywane. To jest bardzo, myślę, istotna informacja dla Państwa, gdyż te zapachy bardzo często są naszymi ulubionymi zapachami. Bardzo często potem jesteśmy rozgoryczeni, że znikają nie, nieuprzedzone, nikt nas nie uprzedza, że, że po prostu już ta seria się kończy i, i trzeba zrobić sobie zapas. Dlatego powstała właśnie ta seria filmów, dlatego abyście mogli zrobić sobie odpowiedni zapas w odpowiednim czasie, w odpowiedniej normalnej cenie. A ewentualnie na takie trudne czasy, jak mamy teraz, e, trudne czasy inwestycyjne, mam nadzieję, że również możecie sobie takie zapasy zrobić z punktu widzenia inwestycji na przyszłość i z punktu widzenia po prostu e, zakupienia zapachów e, jako, jako, jako fajna, e, fajna na przykład lokata pieniędzy. Dziękuję Wam pięknie za to, że mnie oglądacie, dziękuję bardzo za to, że mnie subskrybujecie, dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję również za łapki w dół, trudno, czasem muszą być i takie. Dziękuję za Wasze komentarze, są naprawdę bardzo miłe i bardzo, bardzo Państwu dziękuję za to, że po prostu jesteście, że mam dla kogo nagrywać, mam do kogo mówić. Bardzo, bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Jak wiecie, ta cała magia po prostu um, YouTube'a mnie tak wkręciła, że, że nie, nie zaprzestaję nagrywać i będę tworzyć tę serię dla Was dalej, będę więcej pracować i, i jeszcze bardziej szukać jakichś takich typowych um, perełeczek dla Was, abyście mogli dowiedzieć się, co znika z rynku i co, co kupić jak najszybciej, jak najprędzej. Dziękuję Państwu za wszystko i do usłyszenia w kolejnej recenzji. Zapraszam tymczasem na serię Zapachy wycofane. Przygotowałam Wam sporo perełek, więc zapraszam. Od początku. Katy Perry. Katy Perry, czyli zapach miał albo pur. Zapach, który rzeczywiście jest bardzo dobrej jakości, fajnie, fajnie wykonany, pachnie długo. Jest to taki troszeczkę orient kwiatowy, więc wydaje mi się, że sporo osób znajdzie tutaj swoje ulubione nuty. I ten zapach jest w super cenie. On ma jeszcze głowę kotka. Ja już tej głowy nie mam. <laughs> Byłaby na pewno fajnym, fajną atrakcją na półce, jak, jak wpada tutaj do mojego studia właśnie synek. Ale nie mam tej głowy, więc cieszę się, że nie.
gdyż no, jakoś nie przywiązuję uwagi do flakonów, bardziej do tego, co tam w środku jest kotku, więc ten zapach jest już wycofany. Wycofany, znika z półek, myślę, że można go spokojnie jeszcze zdobyć w fajnych cenach, więc szukajcie, pryskajcie się nim, gdyż jest bardzo fajnym, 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 fajnym zapachem. Kolejny zapach, który Wam przygotowałam, który również jakiś czas temu już jest nieprodukowany, a jest przepięknym zapachem. Mi się kojarzy w ogóle z takim zapachem luksusu, bogactwa, zapachem, który mi się kojarzy z taką wyniosłością, troszkę elegancją, troszkę jakimś futrem. <laughs> Niebywale pięknie podana woda od Cartier. Cartier de Delicious. Zapach w wodzie toaletowej. W wodzie perfumowanej już jakiś czas temu znikł całkowicie z rynku, a w wodzie toaletowej można jeszcze go dostać, więc szukajcie, jeśli macie ochotę na taki, taką kroplę luksusu, bo myślę, że warto. Kolejnym zapachem, który chciałabym Wam pokazać, że jest wycofany, bo musi być troszeczkę jednak o męskich zapachach, jest od Bulgarii zapach um, Pour Homme Soir. Jest to zapach męski, typowo dla dżentelmenów, typowo do garnituru, typowo taki zapach um, taki trochę robiący dystans, więc zdecydowanie nie dla każdego, ale wydaje mi się, że również ten zapach będzie e, na pewno kiedyś unikatem, gdyż no, sporo osób, sporo mężczyzn go używało, więc wydaje mi się, że na pewno kiedyś zaczną go szukać z powrotem. Czemu i nie, prawda? Kolejną wodą, e, która jest już wycofana, a, a naprawdę jest przepiękna i dzisiaj jeszcze spokojnie dostępna na, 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 na półkach perfumerii, jest seria Gucci Guilty Intense, czyli ta bardziej skoncentrowana. Mamy tutaj płyn taki ciemny e, i oczywiście ta wersja już jest nieprodukowana. Będzie teraz wersja La Parfum, ale ona będzie inaczej pachniała, więc jeśli macie do tego, e, do tej nuty zapachowej e, wyjątkową, wyjątkową słabość i chcecie ten zapach mieć cały czas możliwość używania, musicie go zakupić jeszcze teraz, gdyż jest to już ostatni dzwonek. Czyli to jest seria Gucci Guilty Intense. Mam akurat tutaj damską, ale mówię od razu tak mar- na marginesie o, o męskiej linii Gucci Guilty Intense, gdyż też jest już niedostępna. Jeśli chodzi o męski zapach, to muszę Wam powiedzieć o moim ulubieńcu, który ukochuję i który już jest nieprodukowany. Z tego co wiem, w ogóle Prada w Polsce zmieniła dystrybucję, więc jakiś czas był na pewno kłopot z otrzymaniem Prady w normalnej sprzedaży ciągłej. Natomiast już wszystko się unormowało, ma już nowego partnera w Polsce, natomiast na sto procent wiedziałam o tym, że Prada właśnie Lu Sport, Luna Rossa Lu Sport jest już nieosiągalna. Więc wydaje mi się, że to nie zmieniło się. Będę to jeszcze sprawdzać u tego nowego dystrybutora, aczkolwiek u tego starego była już jako zapach do wyczerpania zapasów. Więc To też trzeba jakby wziąć pod uwagę i szukać tego zapachu, bo będzie na pewno wart przepłacenia, bo jest przepiękny. Kolejną e, całą linią muszę powiedzieć o niej, bo tutaj mamy heliotrop, mamy pięknie podany bez, mamy również e, Ambroxan w tym właśnie wydaniu My Name, e, fantastycznie podane drzewa e, z piżmem w składzie z paczulą. Piękna woda, naprawdę, z fiołkiem. My Name, bardzo aromatyczny zapach, bardzo trwały, bardzo specyficzny, bardzo oryginalny. I kolega również My Name, My Scent, czyli tutaj mamy trochę większą dozę bzu. Kochani, te zapachy dwa są już nieprodukowane, więc jeśli lubicie te zapachy, to szukajcie ich szybciutko, gdyż na pewno możemy je zdobyć jeszcze w super cenach, a wydaje mi się, że warte są więcej. One w ogóle zawsze były warte więcej, więc to, że można było w naszym kraju kupić ten zapach za sto pięćdziesiąt złotych, to był naprawdę kosmos, słuchajcie, bo one według mnie są dużo, dużo bardziej cenne. I jeszcze o Trussardi to muszę powiedzieć, bo to jest ostatni dzwonek, żeby o tym powiedzieć. Wydaje mi się, że może już nawet za późno jest. Delicate Rose, zapach, który jest już wycofany. Niby na rynku pojawiła się nowa edycja Delicate Rose, czyli Mar- Marina Pink, Pink Marina. Ale zapach wiem o tym, że pachnie inaczej. Więc jeśli kochacie się właśnie w Delicate Rose i nie chcecie o tym zapomnieć, jak pachnie i jak na skórze fantastycznie gra, ten właśnie zapach, zapach kobiety delikatnej, subtelnej, takiej, e, takiej mm, romantyczki, to szukajcie go jeszcze, bo to jest naprawdę piękny zapach, piękny. No i przeszliśmy do Chloe. Chloe miała kiedyś serię, całą serię See by Chloe. Była to seria z dodatkowo no, niesamowicie podanym kwiatem jabłoni, takim czystym kwiatem jabłoni. Był to zapach kwiatowo-orientalny. Piękny zresztą, bardzo pięknie podany, niesamowicie fantastyczna buteleczka, taka jak, jak taka klatka na kanarka. Z, z takim, no ślicznie, ślicznie podana. Ja mam tylko już tutaj Deo z tej linii, niestety już woda See by Chloe jest dość droga i jest unikatem, ja jej nie mam niestety w swojej kolekcji. Natomiast opowiem Wam, że seria See by Chloe Eau Lou Fresh i See by Chloe Lubelle będzie jeszcze dostępna, więc szukajcie jej, gdyż cena tych, tych zapachów troszkę się teraz zmieniła, troszkę znów spadła. Wydaje mi się, że przez to, że dostały po prostu perfumerie internetowe większą ilość zapasów, więc jeśli chcecie ten zapach kupić jeszcze, to go szukajcie w tej chwili, bo jest naprawdę wart ceny, jest przepiękny. Jest to zapach niebywale oryginalny i na pewno charakterystyczny bardzo. Zapamiętywalny zdecydowanie. Czy trwały? No wiadomo, to jest ta kategoria świeża, więc nie będzie aż taki bardzo, bardzo mocno trwały i, i z taką ogromną projekcją, ale zdecydowanie jest to zapach no, taki specyficzny. Więc jak lubicie takie oryginalne wonie, to należy się rozejrzeć.
No i na samym końcu dla wytrwałych zostawiłam Wam perełkę, perełkę od Jimmy Choo. Jimmy Choo woda toaletowa, czyli Lou, Lou po prostu, Jimmy Choo Lou. Kochani, ten zapach jest przepiękny, jest cudowny, jest naprawdę e, według mnie również mm, zasługujący na wyższą cenę i na pewno tą cenę niedługo będzie miał. E, kiedyś Jimmy Choo był tylko dostępny w Sephorze, później oczywiście w nieautoryzowanych również internetowych perfumeriach. Natomiast dzisiaj Lou Jimmy Choo Eau de Toilette jest na pewno na wyprzedażach. Można ją kupić za super cenę, a już jest nieprodukowana. Więc jeśli macie na nią ochotę, to szukajcie jej prędko, bo jest to przepiękny zapach na lato, cudowny na odświeżenie się w ciepłe, gorące dni. Nie jest to może zapach kategoria sexy albo kategoria orient, taki mega trwały. Jest to zapach świeży, przyjemny, taki do pracy na co dzień, taki e, przyjemniaczek typowy. Więc jeśli macie ochotę na takiego przyjemniaczka właśnie w wodzie toaletowej Jimmy Choo, to go szukajcie prędko, bo jest e, już nieprodukowany. Dziękuję Państwu pięknie. Dziękuję za to, że mnie oglądacie jeszcze raz i pozdrawiam gorąco. Pa, pa.